Szanowni Państwo, lubelskie badania przesiewowe są unikalne w skali kraju, ponieważ po raz pierwszy w sposób kompleksowy badamy słuch, procesy przetwarzania słuchowego, mowę i głos. Tak naprawdę chodzi o mowę. Za pomocą mowy komunikujemy się, myślimy, poznajemy świat. W lubelskim badaniu przesiewowym badanie mowy towarzyszy badaniom słuchu, przetwarzania słuchowego, przebiega w sposób przyjemny i nieinwazyjny dla dziecka. Dziecko nazywa obrazki, opowiada historyjkę obrazkową, opowiada, odpowiada na pytania zadane przez eksperta, badacza i w czasie dosyć krótkim ekspert jest w stanie ocenić wymowę, kompetencję gramatyczną, językową dziecka, umiejętność budowania zdań, płynność wypowiedzi oraz stopień opanowania mowy. Optymistyczną rzeczą jest obserwacja, że wcześnie wykryte wady artykulacyjne można całkowicie usunąć. Dlatego myśląc o sukcesie, myślę, że w perspektywie całego życia, nie tylko o sukcesie edukacyjnym Państwa dzieci, chcielibyśmy, aby informacja na temat stopnia opanowania mowy, poprawności wymowy dotarła do Państwa jak najszybciej. Temu służą nasze badania. Dziękuję.
Badania słuchu obejmują przede wszystkim badania progowe, czyli czy dziecko słyszy prawidłowo. Polega to na podaniu tonów o różnej wysokości i dziecko na nie powinno zareagować. To, na jakim poziomie reaguje, rejestruje się. Jeśli ten poziom jest nieprawidłowy, takie dziecko powinno być w następnej kolejności przebadane przez audiologa. Drugą częścią badań są badania ośrodkowych funkcji słuchowych, czyli to, w jaki sposób dziecko przetwarza dźwięk. Tutaj wykonujemy trzy testy. Jeden test na badanie sekwencji dźwięków różniących się wysokością, ponieważ wysokość dźwięku jest dość istotna, przede wszystkim dla rozumienia mowy. Następny test to jest badanie test dźwięków różniących się długością, czasem trwania. A trzecie badanie polega na tym, że dziecko rozpoznaje słowa w szumie. Tego typu funkcje są niezmiernie istotne w przypadku nauki czytania i pisania, w przypadku nauki języków obcych, generalnie w przypadku odbioru dźwięków, które docierają do dziecka w czasie nauki. Z badań wynika, że pewien procent dzieci, u których rozpoznajemy tego typu trudności, Ma rzeczywiście trudności w nauce i należy je odpowiednio pokonać. W tym celu z, z reguły prowadzi się odpowiedni trening słuchowy, który w tym programie został również przygotowany.
Unikalną cechą programu lubelskiego aktualnej edycji jest to, że oprócz słuchu badamy również mowę i badamy również głos. To jest unikalna cecha. Kolejną cechą wyróżniającą ten program lubelski jest to, że dzieci, u których zostaną wykryte nieprawidłowości w badaniach przesiewowych, które oceniają centralne procesy przetwarzania informacji słuchowej, będą poddawane terapii indywidualnej. Te dzieci po uzyskaniu odpowiedniej informacji od realizatorów programu otrzymają również narzędzia do terapii i w domu będą tą terapię przeprowadzać, a po zakończeniu terapii efekty tej terapii będą sprawdzane w ośrodku uniwersyteckim w Klinice Otolaryngologii Dziecięcej u pani profesor Grażyny Niedzielskiej. Badania przeprowadzane są w szkołach, więc tam, gdzie jest beneficjent tego programu, tam prowadzimy te badania, oczywiście wcześniej po uzgodnieniu terminów z dyrekcjami szkół. W organizacji tego programu mamy koordynatorów merytorycznych programu, mamy koordynatorów regionalnych oraz mamy osoby, które pomagają nam na terenie szkół zrealizować ten program. Niewątpliwie udział w programie jest rzeczą niezwykle cenną, bo możemy w szybki sposób, w sposób nieinwazyjny, bezbolesny wykryć te zaburzenia, które warunkują rozwój dziecka komunikacyjny i warunkują również rezultaty, że tak powiem, szkolne, czyli wyniki szkolne. Unikalną cechą tego programu i takim pewnym bonusem jest to, że część dzieci od razu w ramach programu otrzymuje również terapię w zakresie centralnych, centralnych procesów przetwarzania słuchowego. Tak jak powiedziałem, badania wykonywane są w szkołach, wykonują te badania osoby wykwalifikowane, które mają pewne kompetencje i, i są uprawnione do wykonywania tego typu badań. Wyniki przesyłane są następnie do centralnej bazy danych programów. Tam są sortowane według pewnych algorytmów, ale również są przeglądane przez lekarzy, otolaryngologów i audiologów, którzy kwalifikują dzieci do dalszych etapów działania. Dają rodzic po zakończeniu tych badań, w pewnym czasie dwóch, trzech tygodni od zakończenia tych badań, otrzymuje, każdy rodzic otrzymuje informację o wyniku badania i propozycję dalszego postępowania.
Nazywam się Grażyna Mielnik-Niedzielska, jestem otolaryngologiem dziecięcym, audiologiem i foniatrą, koordynatorem badań przesiewowych słuchu dzieci lubelskiego programu badań słuchu, mowy i głosu, który jest przeznaczony dla wszystkich dzieci przystępujących do nauki szkolnej województwa lubelskiego. Słuch to najważniejszy kanał informacyjny dla rozwoju człowieka. Dzięki narządowi słuchu rozwija się prawidłowo Komunikacja słowna, a więc zaburzenia głosu i mowy są jakby pochodną niedosłuchu, który jest pierwotną przyczyną tego stanu. Dlatego też bardzo ważną rzeczą jest sprawdzenie, czy dzieci przystępujące do nauki szkolnej mają prawidłowy słuch. Klinika Otolaryngologii Dziecięcej, Foniatrii i Audiologii, której jestem kierownikiem, uczestniczy w badaniach przesiewowych słuchu noworodków, a więc już dzieci, które będą badane w naszym lubelskim programie, będą po raz drugi badane pod względem tego, czy mają prawidłowy słuch i warunki do prawidłowego rozwoju narządu komunikacyjnego. Niedosłuch, który jest rozpoznawany w okresie wczesnym w niemowlęctwie, jest najczęściej spowodowany genetycznymi uszkodzeniami, natomiast w okresie dosyć krótkiego życia, jakim jest okres od pierwszego do siódmego roku życia, jest dosyć niebezpieczny ze względu na to, że występuje bardzo dużo chorób infekcyjnych, które mogą skutkować zmianami zapalnymi uszu, a tym samym prowadzić do niedosłuchu. Nawet niewielki stopień niedosłuchu powoduje trudności w rozwoju mowy, nieprawidłowościach w rozwoju mowy i w końcu opóźnionym rozwoju mowy. Zależy nam na tym, żeby dzieci przystępujące do nauki szkolnej miały prawidłowy słuch i żeby mogły prawidłowo korzystać ze wszystkich dobrodziejstw, które daje nam edukacja. Wszystkie dzieci, które będą zbadane w badaniu przesiewowym słuchu i wykażą, że mają jakiekolwiek nieprawidłowości, zostaną skierowane do dalszych badań, pogłębionej diagnostyki, która będzie przeprowadzona w naszym szpitalu dziecięcym, w klinice otolaryngologii dziecięcej, foniatrii i audiologii, której jestem kierownikiem. Później, jeżeli będzie taka potrzeba, będą zaproponowane y, możliwości leczenia lub rehabilitacji, a więc zabiegi operacyjne, czy też protezowanie narządu słuchu, y, ćwiczenia słuchowe i rehabilitacja słuchowa. Chciałam podkreślić, że jeszcze raz, że słuch to bardzo ważny zmysł, niezbędny dla prawidłowego rozwoju człowieka, a głównie chodzi o rozwój procesu komunikatywnego, który w dwudziestym pierwszym wieku jest najważniejszy. Dlatego też zachęcam wszystkich Państwa, by zezwolili Państwo na przeprowadzenie badań u swoich dzieci i pozwolili na wychwycenie wszelkich nieprawidłowości, które ewentualnie pojawią się u Państwa potomstwa. Jeszcze raz zapraszam na badania. Dziękuję bardzo.